Wszystko, co się robi, to trzeba mieć pasję, wie pan, i zaangażowanie, i tą miłość do tego, i panu to wyjdzie, no. Wyjeżdżając z Warszawy, to jakąś decyzję świadomą podjęliśmy, że wyjeżdżamy i zdawaliśmy sprawę, co nas czeka i co będziemy działać. No, pracowaliśmy przez ileś lat, prowadziliśmy Dom Pracy Twórczej Polskiej Akademii Nauk, ale jednocześnie to kupiliśmy to gospodarstwo, które zdawaliśmy sobie sprawę, że to będzie naszym takim zapleczem później na okres późniejszy, emeryturę, czy coś takiego. No i pomału, wie pan, realizowaliśmy te nasze zamierzenia, które były jeszcze tam wcześniej. Sery są wynikiem no, jakichś takich doświadczeń, ponieważ my jeździliśmy sporo za granicę, głównie Europa. No i widzieliśmy, wie pan, zwiedzaliśmy takie gospodarstwa, które się zajmowały produkcją, wie pan, serów. No. I uznaliśmy, że <clears throat> mając takie zaplecze 40 hektarów ziemi i zwierzęta, że nie opłaca nam się sprzedawać mleka po złoty 20 i podjęliśmy decyzję o budowie przetwórni i produkcji serów. Wydawało nam się, że to ciach, ciach, ciach i tego. Natomiast zdobywając troszkę doświadczenia i wiedzy, to jest jednak skomplikowana bardzo sprawa, bo to trzeba ten proces technologiczny umieć prowadzić. Produkujemy sery z mleka koziego i krowiego. Tutaj akurat mamy ser kozi. To jest opałek, to jest ser, który ja może wyjmę Państwu, pokażę taki bardziej, to jest on w tej chwili jest w formie. Przechodzi proces taki odsączania. No. Sery trzeba pielęgnować, to jest też dosyć taka żmudna i odpowiedzialna praca, bo jak ser leży, to sery codziennie należy przecierać wilgotną szmatką i odwracać. Każdy ser jest przecierany i odwracany.
Dlaczego? Co by się stało, gdyby go tak...
Dlatego, żeby nie były jakieś niepotrzebne pleśnie, bo cały czas tutaj to pracują bakterie. Nam się wydaje, że światem rządzi biznes, a to się okazuje, że nie biznes, a bakterie. Wszędzie tak.
Jest to takie nasze troszkę dziecko, wie pan, i to sami to tworzyliśmy, trudno tego nie lubić, prawda? No, tworzyliśmy to z pewnym przekonaniem i z pewnym zaangażowaniem, z pewną, wie pan, no taką miłością do tego wszystkiego. No ogórki są małe do kiszenia. Pomidory niestety jeszcze nie nasze, kupujemy, ale są pomidory krajowe. Na nasze musimy poczekać. Natomiast tutaj z tych nowalijek to szczypior jest nasz. Rzodkiewka wspaniała, sałata, pietruszka. Mamy w tej chwili około 40 hektarów ziemi, czyli naszego areału. Uprawiamy głównie pastwiska i łąki, bo to jest to potrzebne do hodowli naszych zwierząt, ale na 3 hektarach uprawiamy warzywa. Mamy trzecią klasę ziemi, a oprócz tego mamy swój obornik, czyli to wszystko jest w uprawie takiej naturalnej. To jest wiele, wiele różnych elementów, dlaczego tu ludzie przyjeżdżają na wieś. No. Często jest tak, że szukają korzeni, bo to, wie pan, okazuje się, że w mieście dużo mieszka osób, które pochodzą ze wsi. No. Czasem, wie pan, ileś lat w mieście powoduje, że tęsknią do tych i wracają. Ludzie przyjeżdżają ze względu na jakość pożywienia, wie pan, no. U nas w naszej restauracji większość, wie pan, tych potraw pochodzi z surowców, jest produkowana z surowców, które pochodzą z naszego gospodarstwa i to jest bardzo istotne, bo to ma wpływ na smak, na jakość.
Żeby być zadowolonym, mieć satysfakcję z tego, co się robi, to musi być pasja, która jest takim no, motorem, która napędza, wie pan, pana, no, mimo zmęczenia jest pasja i pan wstaje rano i realizuje swoje zamiary.